Poczytujcie to sobie za najwyższą radość, bracia moi, gdy rozmaite próby przechodzicie, wiedząc, że doświadczenie wiary waszej sprawia wytrwałość. Wytrwałość zaś niech prowadzi do dzieła doskonałego, abyście byli doskonali i nienaganni, nie mający żadnych braków. List Jakuba, pierwszy rozdział, od drugiego do czwartego wersetu, na podstawie książki Sary Young, Jezus słucha. Wierny Zbawicielu, pomóż mi znaleźć radość pośród załamania. Jedną z najtrudniejszych dla mnie chwil okazywania radości jest ta, gdy zmagam się z wieloma problemami, szukam rozwiązań, ale żadnych nie znajduję. I wtedy nagle staję twarzą w twarz z kolejnym problemem. Odkryłam, że jeśli za bardzo skupiam się na szukaniu rozwiązań, zaczynam tonąć pod ciężarem wszystkich trosk. Proszę, przypominaj mi w takich chwilach, że Ty jesteś przy mnie pośród różnych prób. Muszę ufać, że Ty działasz w mojej sytuacji i jesteś w stanie wyciągnąć dobro ze zła. Twoja niezrównana mądrość i suwerenna siła pozwalają Ci pokonać zło dobrem. Chcę spotkać Cię w moich trudnych chwilach i wierzyć, że jesteś przy mnie w kłopotach. Muszę odłączyć swoje emocje od wszystkich problemów i połączyć je z Twoją obecnością. Gdy łączę się z Tobą, mój ponury nastrój stopniowo się rozjaśnia. Ponadto, gdy trwam w Tobie, połączona z Twoją promienną obecnością, Ty pozwalasz mi patrzeć na wszystko z Twojej perspektywy. Będąc połączoną z Tobą, mogę pozostać radosna, nawet gdy wiatr wieje mi w oczy. U Ciebie jest pełnia radości. W Twoje radosne imię, Jezu. Amen.